Dobra, siemanko, witam tutaj na moim kanale. Jak widzicie, mamy piękną pogodę marcową. To jest to i motovlog w takim stylu trochę retro. <laughs> Widać, ja jadę takim silnikiem, kurde, ledwo czterdzieści na godzinę, więcej nie pojedzie. Jadę oczywiście moją Yamahą Salient z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. No i to <laughs> jedziemy taki silnik, kurde, kolana mi ledwo to jestem pod kierownicą. No ale to fajnie się tym jedzie. Miałem co prawda problem z uruchomieniem, bo tydzień ponad stał nieuruchamiany, tam mi jeszcze zalało, musiałem rozebrać to, wyczyścić. Tylko założyłem akumulator i kurde jadę. <laughs> Pełny gaz, kurde. Jakbym jechał tym Suzuki, to tutaj e, i chciałbym jak czterdzieści na godzinę, to maksimum drugi bieg i kurde nie wiem, czy bym gazował, bo lekko bym chyba tak jechał gazem, a tu kurde cisnę na pełny. Oczywiście tutaj te lusterka, ale to one są tak obcichone. W prawym widzę dobrze, ale w lewym mam trochę gorzej. Ale to nie, nie, to nie jest tak. Bo teraz już jest lepiej. Teraz już jest lepiej, jak się patrzę, no i się. Ja sobie tutaj jadę na Komorowicza, wyjadę teraz ulica Sejmowa. W prawo i pojadę w stronę Czechowic i tam. O. Tu później będzie taki wiadukt przez Białkę, ja tu chyba kiedyś na rowerze ała jechałem. I to i tutaj pokażę, jak ten motorek się prezentuje. Kurde. To i tak jak mówiłem, to jest mój drugi motorek zaraz po motorynce, bo miałem motorynkę Rometa Sony M trzysta jeden, później miałem właśnie tego Yamaha, tą Yamahę Salient. No i później wiadomo, jak żem poszedł do gimnazjum, zrobiłem kartę motorowerową, to miałem tego skuterka Chińczyka, którego strzelam, to był duży skuter. Czyli pojemność pięćdziesiąt, nie, bo to motorower, ale gabarytowo długością był taki jak mój G S R sześćset, no.
No i tak to wygląda, jak tutaj sobie jadę. Tu jest ten mostek na Białce. O, proszę bardzo. I tu mamy rzekę Białą. Ja tutaj na rowerze jeździłem zawsze. O, dobra. Tutaj tam schody. A tam jest zjazd, tam pojedziemy, tylko widzę, że tu jest błoto. Ale nic, to ja się tutaj zatrzymię. Wyłączę światła, silnik i wam pokażę tu właśnie, jak ten motorek się prezentuje na słońcu. Tak jak mówiłem, Yamaha Salient tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy rok, silnik dwusuwowy, pojemność pięćdziesiąt, z przodu mamy hamulce mechaniczne bębnowe, z tyłu hamulce mechaniczne bębnowe. Yy, napęd przekazywany jest za pomocą paska klinowego. No i co tu mogę więcej powiedzieć? Tu się wlewa olej do przekładni, czyli do skrzyni biegów, skrzynia biegów jak to w skuterkach automat. Jeżeli chodzi o silnik, olej silnikowy, to wiadomo, miesza, on się miesza z paliwem, wlewa się osobno, tak jak wam pokazywałem tu pod siedzeniem. Yamaha ma na chwilę obecną przejechane siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt dwa kilometry, ale szczerze mówiąc nie wiem, ile on ma naprawdę przejechane. No u mnie przez te lata no to jeździł tylko po, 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 po podwórku tam u mnie, nie? Także ja tam może sto, może dwieście, trzysta max przejechałem tym silnikiem. <laughs> Tłumik, tu jeszcze wam tłumik pokażę wydechu, oryginalny. Był już kilka razy spawany, no ale kiedyś chciałem kupić taki tłumik. Nawet taki tłumik wtedy kosztował osiemset złotych. Nie było mnie na to stać, więc <laughs> musiałem ten podspawać. Jak widać, trzyma się elegancko do dziś. No i to te lusterka kupiłem chromowane. Także tak się to prezentuje. Dobra, jeżeli filmik będzie się wam podobał, to zapraszam do komentowania, lajkowania. Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam was i hej.